KOLEJWIZJA, Hermann Schmittendorf, serdecznie witam w naszym magazynie. Najnowsze nasze wydanie prowadzi nas dzisiaj do Poznania. Jesteśmy na terenie Instytutu Pojazdów Szynowych IPS w Poznaniu. Jest to jedna z czterech instytucji polskich, tak naprawdę jedna z dwóch, która jako tak zwana notyfikowana jednostka zgodnie z przepisami unijnymi ma upoważnienie zbadać pojazdy szynowe używane oraz fabrycznie nowe i wydać na końcu atest, opinię co do zgodności tych pojazdów z przepisami, żeby móc nimi jeździć po szlakach polskich oraz unijnych. Oczywiście <laughs> widzimy parowóz. Parowóz na pewno nie jest elementem aktualnych badań w tym instytucie, ale trudno pokazać konkretne obiekty tych badań aktualnych ze względu na prawo właścicieli tych nowych pojazdów. Oczywiście nikt nie chce przedwcześnie pokazać publicznie, jaki bada się pojazd, więc producenci nie pozwalają po prostu na pokazywanie wszystkiego, ale możemy tutaj <laughs> pokazać, że parowóz, gdyby co, można by było też badać. Tematem właśnie naszego dzisiejszego wydania są warunki bezpieczeństwa pojazdów szynowych. Jest pasywne bezpieczeństwo, jak to się nazywa, czyli pojazd, który jeździ, musi odpowiadać pewnym normom, żeby w przypadku stłuczki z innym pojazdem żadnej groźnej sytuacji nie zaistniało. Będziemy obejrzeć, jakie badania się dokonuje, w czym to się rozróżnia, jak to kiedyś wyglądało, jak to dzisiaj jest i dlaczego możemy powiedzieć, że pojazdy szynowe są bezpieczne. Miłej zabawy. Serdecznie zapraszam.
W filmach akcji kulminacją fabuły jest często efektowna scena zderzenia pojazdów, bywa, że szynowych. W rzeczywistości rejestracja takiego zdarzenia jest rzadkością. Amerykańscy przewoźnicy kolejowi celowo inscenizują takie sceny. W ten sposób chcą uczulić społeczeństwo na zagrożenia, jakie czyhają na przejazdach kolejowych. W Ameryce Północnej istnieje 2000 skrzyżowań drogi z szynami. Każdy uczestnik ruchu drogowego powinien uważnie obejrzeć takie pokazy. W 1995 roku w amerykańskim stanie Illinois doszło do kolizji pociągu z autobusem szynowym.
Kierowca wiozący uczniów nie zauważył, że częścią pojazdu znajdował się jeszcze na szynach. Zginęło 9 dzieci. Właściciel pociągu w sposób kontrolowany powtórzył ten wypadek 1000-tonowym pociągiem towarowym jadącym z prędkością 51 km na godzinę i uderzającym w pusty autobus oraz w ciężarówkę. Można dokładnie zobaczyć, jak oba pojazdy w momencie uderzenia zachowują się, po prostu jak lekka piłka. Symulacja przygotowana przez szwajcarskie Ministerstwo Transportu udowadnia dobitnie. Przy prędkości pociągu jedynie 100 km na godzinę droga hamowania wynosi 700 metrów i trwa 46 sekund. Dlaczego tak ciężka maszyna nie może zrobić tego w sposób natychmiastowy? Przyczepność kół kolejowych jest około ośmiokrotnie mniejsza niż samochodu na drodze. Koła po prostu ślizgają się po szynach. Im cięższy pociąg, tym dłuższa droga hamowania. Według obliczeń minimalna droga hamowania pociągu jadącego z prędkością 160 km na godzinę wynosi 1000 metrów. Kolej jest o wiele bezpieczniejszym środkiem lokomocji niż samochód. Mimo to naukowcy i producenci taboru kolejowego wciąż pracują nad minimalizacją skutków ewentualnych wypadków. Zdjęcia zarejestrowane podczas wypadków w Polsce, Niemczech czy w Belgii dowodzą, że najwięcej ofiar i szkód materialnych niosą za sobą wykolejenia się lokomotywy i wagonów. A to najczęściej następuje podczas zderzenia dwóch pociągów. I chociaż koleje robią wiele, aby wyposażyć szlaki kolejowe w najlepsze systemy nadzoru ruchu, kolizje pociągów wciąż są najczęstszym powodem śmiertelnych ofiar wśród pasażerów. A więc najważniejsze jest, aby czoło pociągu oraz podłużne dźwigary pojazdów trakcyjnych były w stanie przyjąć jak największą siłę ewentualnego zderzenia. W wielkopolskim miasteczku Żmigród znajduje się jedyny w Europie kolejowy tor doświadczalny, na którym można wykonywać testy zderzeniowe pojazdów kolejowych. Jego właścicielem jest Warszawski Instytut CNTK, ostatnio znany jako IK, czyli Instytut Kolejnictwa. Jest on jedyną polską instytucją poza Poznańskim Instytutem IPS posiadającą pełne uprawnienia do badań oraz opiniowania pojazdów w procesie dopuszczenia ich do ruchu.
Świadkiem jednego z testów w Żmigrodzie była niemiecka telewizja, kiedy badano zamontowaną na wagonie pomiarowym konstrukcję ramową nowego pojazdu kolei miejskiej. Przy zderzeniu ze stojącym na torze 80-tonowym wagonem konstrukcja ta ma się odkształcić dokładnie w taki sposób, żeby siła zderzeniowa stanowiła jak najmniejsze zagrożenie dla zdrowia i życia maszynisty. Test wykonywano przy prędkości 25 km na godzinę.
Visuell können wir ja schon feststellen, dass sich die Struktur so etwa verhalten hat, wie wir es erwartet haben.
Pierwsze naoczne badania pokazują, że konstrukcja zachowała się zgodnie z planem, ale wyniki nie są jeszcze idealne.
Es hätte etwas besser sein können. Wir werden jetzt die Messergebnisse auswerten, daraus die Schlussfolgerungen ziehen, was an der Struktur, an der Konstruktion noch zu verbessern ist.
Będziemy wszystko jeszcze analizować, aby ustalić i zobaczyć, co należy poprawić.
Und natürlich werden wir daraus auch die Schlussfolgerungen für das künftige Regelwerk für solche kollisionssicheren Strukturen ziehen und für die Normungsarbeit in Europa zur Verfügung stellen.
Wyniki przekażemy europejskim instytucjom kolejowym w celu ich wdrożenia przy tworzeniu nowych przepisów kolejowych. Międzynarodowy ruch transgraniczny wymaga, aby pojazdy były skonstruowane na podobnym, porównywalnym poziomie. Badania te są szczególnie ważne dla zachowania bezpieczeństwa na trasach, po których jadą różne kategorie pojazdów. Lekki pojazd miejski czy spalinowy w momencie zderzenia ma prędkość jeszcze 25 km na godzinę, pociąg dalekobieżny 35. Pasy bezpieczeństwa dla maszynisty nie wchodzą w rachubę. W przypadku zbliżającego się niebezpieczeństwa maszynista powinien mieć szansę na ucieczkę do środka pojazdu bądź na jego opuszczenie. Strefy zgniotu, struktury woszczynowe oraz elastyczne sprzęgi to nowe elementy bezpieczeństwa. Już sam taki nowoczesny sprzęg absorbuje siły zderzeniowe do prędkości 15 km na godzinę.
Wenn diese Geschwindigkeitsstufe überschritten wird, wird die Kupplung anschließend nach hinten zurückgedrückt. Sie weichen also in das Untergestell aus und dadurch können diese seitlichen Puffer zum Eingriff kommen.
Powyżej tej prędkości sprzęg chowa się w podwoziu, a dalsze siły zderzeniowe przyjmują te boczne zderzaki.
Durch diese horizontalen Rippenplatten wird zunächst einmal das sehr gefährliche Aufklettern der Fahrzeuge verhindert und diese Puffer sind dann in der Lage, zusätzlich Kollisionsenergie aufzunehmen bis zu einer Aufprallgeschwindigkeit von 25 km pro Stunde.
Ich poziome płyty żeberkowe przeciwdziałają niebezpiecznemu najechaniu jednego pojazdu na drugi. Poza tym zderzaki przyjmują siły kolizji do prędkości 25 km na godzinę. Elementy bezpieczeństwa skonstruowane oraz badane w Polsce w ramach programów europejskich Safe Tram oraz Safe Rail częściowo są już stosowane w nowoczesnym taborze. A jak dokładnie bada się siły występujące przy zderzeniu? Zachodnio-niemiecki film Nowy Pociąg z 1950 roku pokazuje, jak to odbywało się kiedyś. Po zakończeniu budowy konstrukcji surowego pudła w Instytucie Badań Wagonów nowy piętrus jest poddawany badaniom określającym jej wytrzymałość w celu weryfikacji stabilności obliczeniowej.
Wenn der neue Doppeldecker auf Schienen im Rohbau fertig ist, wird er vom Versuchsamt für Wagen auf seine Druckfestigkeit überprüft, damit die vorher berechnete Sicherheit gewährleistet ist.
Do tego służą czujniki naprężeniowe w strategicznych miejscach wagonu, dźwigarów podłużnych oraz poprzecznych.
Das geschieht durch Spannungsmesser an allen empfindlichen Stellen des Wagens, an Längs- und Querträgern.
Czujniki te są połączone przewodami z pulpitem badawczym.
Von diesen führen Kabel zu einem Prüftisch. Eine Hochdruckpumpe erzeugt den für die Prüfung erforderlichen Druck von 200.000 bis 300.000 Kilogramm, der auf die beiden Puffer des Wagens im Produktrahmen übertragen wird.
Pompa wysokociśnieniowa generuje potrzebny do wykonania badań nacisk rzędu 200 tysięcy do 300 tysięcy kg, który jest przenoszony za pomocą zderzaków na ramę wagonu.
Am Gegenlager zeigen Messuhren den auf den Wagen wirkenden Prüfdruck ständig an.
Wskaźniki pokazują, że ciśnienie badawcze stale rośnie. Równolegle z nim rośnie również nacisk na wszystkie elementy konstrukcji do 200 tysięcy kg.
Mit steigendem Druck erhöht sich die Spannung in allen Messseiten bis auf 200.000 Kilogramm.
Konstruktorzy wagonu czujnym okiem nadzorują wyniki badań.
Die Konstrukteure des Wagens überwachen am Messtisch mit gespannter Erwartung das Ergebnis dieser Prüfung. Das Manometer der Druckpumpe steigt auf 200.000 Kilogramm.
Teraz wskaźnik pompy ciśnieniowej osiągnął wartość 200 tysięcy kg, czyli siłę minimalnego naprężenia, które każdy wagon musi wytrzymać.
Dies ist die Mindestbelastung, der jeder neue Wagen standhalten muss. Im Einzelnen ist der Messvorgang folgender.
Oto szczegóły całego procesu pomiarowego.
Auf dem Bildschirm einer Braunschen Röhre werden die Schwingungen einer Messseite und einer Vergleichsseite sichtbar gemacht.
Na ekranie lampy Brauna widoczne są linie pomiarowe strony mierzonej oraz strony porównawczej. Strona mierzona to będący pod napięciem cienki drut.
Die Messseite ist ein gespannter dünner Draht.
Drut ten wpasowuje się na wybrany do pomiarów dźwigar.
Dieser wird auf den zu messenden Träger aufgepresst.
Drut ten generuje drganie oraz dźwięk, tak jak struna, na przykład w skrzypcach.
Wird die Saite angezuckt, so schwingt sie und erzeugt einen Ton wie eine Geigensaite. Wenn der Träger gedrückt wird, verringert sich die Dehnung der Saite und der Ton wird tiefer.
Przy nacisku na dźwigar rozciąganie drutu zmniejsza się, a dźwięk tej pseudostruny jest niższy. To oznacza, że istnieje bezpośrednie powiązanie między ilością jej drgań na sekundę oraz ciśnieniem na dźwigarze.
Das heißt, zwischen der Schwingung pro Sekunde und dem Druck im Träger besteht eine direkte Abhängigkeit. Durch einen kleinen Elektromagneten wird die Saite bei der Messung dauernd angezuckt.
W trakcie procesu mały elektromagnes wciąż wznawia szarpanie drutu. Drugi magnes zmienia jego mechaniczne drgania w elektryczne i kieruje do lampy Brauna.
Ein zweiter Magnet wandelt ihre mechanischen Schwingungen in elektrische um und leitet sie zu einer Braunschen Röhre. Auf dem Bildschirm der Braunschen Röhre werden die Schwingungen als Wellenlinien sichtbar.
Ekran lampy Brauna pokazuje te drgania jako faliste linie.
In diesem Messgerät befindet sich außerdem eine Vergleichsseite, ähnlich der Messseite.
Poza tym sprzęt pomiarowy posiada stronę porównawczą podobną do tej mierzonej. Jej parametry można zmieniać za pomocą gałki.
Ihre Dehnung wird durch einen Drehknopf geändert.
Drgania strony porównawczej również kierowane są na ekran.
Ihre Schwingungen werden ebenfalls auf den Bildschirm geleitet. Bei der Druckprüfung wird nun durch den Drehknopf die Vergleichsseite so lange verstellt, bis sich die beiden Schwingungen auf dem Bildschirm der Braunschen Röhre zu einer geschlossenen Kurve vereinigen.
W trakcie wykonywania badań linia porównawcza jest tak długo ustawiana, aż obie linie połączą się w jedną.
In diesem Augenblick haben beide Seiten die gleiche Dehnung.
W tym momencie obie strony wskazują identyczne parametry. Ich wartość jest odczytana przy gałce porównawczej.
Am Drehknopf der Vergleichsseite lässt sich der tatsächliche Druck an den Messstellen ablesen.
W ten sam sposób łączy się aparatem pomiarowym za pomocą przewodów ponad 100 punktów pomiarowych i punkt za punktem ustala się rzeczywistą siłę oddziaływującą w danym miejscu.
So werden über 100 Messstellen durch Kabel mit dem Messgerät verbunden, wo sich die Druckverhältnisse an sämtlichen Messstellen nacheinander ermitteln lassen. Wenn der Wagen Druck von 200.000 Kilogramm aushält, verlässt er nach dem Innenausbau technisch vollendete Waggonfabrik zur ersten Probefahrt mit 120 Stundenkilometern.
Jeżeli wagon wytrzyma nacisk 200 tysięcy kg na wszystkich punktach, po zakończeniu badań opuszcza Instytut Badawczy i wykonuje pierwszą próbną jazdę przy prędkości 120 km na godzinę. Tak to wyglądało w 1950 roku, a obecnie? W Poznańskim Instytucie Badawczym IPS Tabor naszym przewodnikiem będzie pan Andrzej Zbierski, specjalista do badań konstrukcji stalowych.
Tutaj jest także.
W hali głównej Instytutu widzimy stanowisko do badań wysiłkowych i naprężeń wózków oraz innych elementów pojazdu. Tak jak na starym filmie od razu rzucają się w oczy wiązki okablowania potrzebne do pomiarów. Na dużym stanowisku bada się konstrukcję stalową nowego pojazdu. Szczególnie ważna jest wytrzymałość czoła oraz głównych dźwigarów.
W tej chwili akurat jest próba pionowa, jak pan widzi te belki do szyny płetwowej, siłownika. To się nic nie zmieniło, to są nowsze tensometry foliowe, ale technika pomiaru naprężeń poprzez zmianę oporności w tensometrze. Tensometr to jest nic innego jak oporniczek z drobnymi przewodami naklejony na konstrukcję, specjalnym oczywiście klejem, i on się tak samo rozciąga, jak konstrukcja się odkształca przy obciążaniu. Zmienia się jego oporność i to czułym wzmacniaczem jest wzmacniane i w ten sposób jest umożliwiony pomiar. Od każdych 10 tensometrów do takiego kabla długiego jest zgromadzona jedna wiązka. Tam się mieści 10 tensometrów. I teraz tym grubszym przewodem zbiorczym jest to poprowadzone do tak zwanego mostka tensometrycznego.
Hałas w hali jest ogromny. Lepiej rozmowę kontynuować w sąsiednim pokoju kontrolnym. Tu znajduje się m.in. stanowisko do rejestracji wykonanych badań i pomiarów.
Moment, jak to się nazywa?
Wzmacniacz pomiarowy.
A.
To są wzmacniacze pomiarowe firmy Hottinger, już w tej chwili nieprodukowane. One służą tylko do pomiarów statycznych. I taki jeden wzmacniacz jest na 100 punktów pomiarowych, czyli 100 tensometrów idzie do niego podłączyć.
Cały cykl pomiarowy wygląda w ten sposób, że pierw się to zeruje tą aparaturę, oczywiście to się robi też automatem w tym wzmacniaczu, potem się zadaje obciążenie na obiekt i robi się odczyt i wynik może być różny, albo w jednostkach wydłużenia, w mikrometrach na metr, albo po wprowadzeniu odpowiednich stałych od razu jest w naprężeniach. Dzisiaj w układzie SI to są megapaskale i jest zapisane w pamięci komputerowej. No i my tu dysponujemy czterema takimi wzmacniaczami na 3 po 100 i 1,60, 360 punktów pomiarowych możemy za jednym razem statycznie na takiej konstrukcji zmierzyć.
Obecnie nowe pojazdy szynowe są konstruowane według europejskich technicznych specyfikacji interoperacyjności. Czy te normy przewidują możliwość przyjęcia większego nacisku niż pozwalały na to stare przepisy?
Te same. Norma TSI to jest właściwie przepisany taki dokument ERI B12, raport 17, wydanie 8, który obejmuje wszystkie próby, jakie wagony towarowe muszą przejść. I oprócz tego teraz wyszła norma 12 chyba 663, która ujmuje także wagony osobowe. Ale w zasadzie to jest zgodne z tym podstawowym dokumentem ERI B12, raport 17, który obejmuje wagony towarowe, wszystkie obciążenia pionowe, wszystkie wzdłużne, rozciągania, ściskania, próby nabiegania, jakie ma mieć wagon, czyli próby zderzeń dynamiczne. No, w wagonach takich jest jeszcze tam więcej prób, to są przy wagonach specjalnych obciążenia na ściany boczne, na drzwi rozsuwane, na ściany działowe, jeśli to jest wagon taki towarowy ze ścianami działowymi, ściskania wagonów w zderzakach, w sprzęgłu, dla osobowych w pasie podokiennym, w pasie nadokiennym. To już są takie próby ze względu na bezpieczeństwo imitujące zderzenie jakby, nie? Bo TSI jest bardzo obszerne, ono obejmuje tam próby hamulców, tam różne, nie?
Ale te badania antykraszowe i tak dalej, to głównie chodzi o sposób odkształcenia, tak? Bo że on może więcej ujmować.
Tak, no, taka nowa konstrukcja wagonu w tej chwili jest obliczana metodami tymi MES I każdy wagon, żeby te obliczenia zweryfikować, także obowiązkowo musi przejść prototyp, te wszystkie próby wytrzymałościowe, gdzie wyniki właśnie z tych prób wytrzymałościowych, poziom naprężeń w danych punktach jest porównywany z tymi obliczeniami. Jeśli to się zgodzi, to potem na przyszłość zazwyczaj jest tak, że jeśli bardzo podobna konstrukcja jest, nie ma dużo zmian, to komisarze, te służby dopuszczające takie konstrukcje honorują wtedy obliczenia już, nie? Ale to tylko jeśli jakieś drobne zmiany są, nie jakieś istotne, nie? Jakaś odmiana wagonu jest, która ma tam trochę, tam zamiast, nie wiem, jednego stopnia, 2 stopni, albo coś przerobione lekko, to wtedy wystarczą obliczenia do tego. Natomiast jak całkiem konstrukcja powstaje nowa, to są w tej chwili i obliczenia, i badania wytrzymałościowe. I ten TSI dokument to został stworzony, żeby tak ujednolicić przepisy w całej Unii Europejskiej. Natomiast on nie zawiera niczego innego, czego nie zawierały dokumenty stare. One się tylko różnią w normach OSŻD, które ostatnio bardzo mało do byłego Związku Radzieckiego się robi, także prawie się nie stosuje tego. Tam przepisy były inne i one się nazywały OSŻD. One miały trochę większe obciążenia, szczególnie jeśli chodzi o sprzęt, bo tam nie było 200 ton, tylko 250 ton na sprzęt. No i przepisy są jeszcze ASTM-u amerykańskie, które w ogóle tu na Europę nie są stosowane. Amerykanie też mają troszeczkę inne podejście do tych spraw, mają zdecydowanie mniej prób, mniej tych obciążeń, natomiast obciążenia mają dużo większe, nie?
A teraz prezentujemy panu Andrzejowi stary film z 1950 roku. Ciekawi nas, jak obecny fachowiec w tej dziedzinie będzie komentować zmagania kolegów z tamtego okresu.
Tak, czujniki wydłużeń, tak zwane ekstensometry. No, trudno powiedzieć, co to jest za typ i tak dalej.
I mówią, to jest pompa wysokiego ciśnienia, która...
Pompa hydrauliczna, ta, która wywołuje próbę, widzę, ściskania w osi zderzaków. Siła mierzona dynamometrami pałąkowymi, takie jak w tej chwili są używane w izbach pomiarów do wzorcowania innych czujników. Czyli tensometria jeszcze wtedy nie była w użyciu.
Pierwsze tensjometry pojawiły się w Ameryce w 1937 roku, ale ich wprowadzenie do Europy nastąpiło dopiero pod koniec lat 50. ubiegłego wieku.
A teraz jest elektrycznie, tak? Czyli...
Teraz dynamometry są tensometryczne, wszystkie właśnie działają na zasadzie zmiany oporności w tensometrze.
O, i to jest to, co oni nazywają lampka Brauna.
Tak, no jakiś typ oscyloskopu.
Tak, jak materiał się skraca, to ta struna się jakby też ma mniejsze napięcie i wtedy ma większą amplitudę. I na zasadzie odczytu tej amplitudy prawdopodobnie jest przelicznik na naprężenia.
A czy to teraz tak samo i wygląda?
Nie, absolutnie nie. Tak, magnes, czyli to taka jest, jak są przystawki teraz w gitarach elektrycznych, magnes stały, drgająca struna i to jest przekształcane na dźwięk jakby. No i ta amplituda od tego jest prawdopodobnie jakiś współczynnik wyskalowana, nie?
Mhm. Ale co jest teraz inaczej?
Jeśli chodzi o tą sprawę pomiarową, to jest całkiem inaczej. To znaczy chodzi o to samo, żeby zmierzyć naprężenia w danym punkcie na konstrukcji.
Tak. Mhm.
Naprężenia no to jest nic innego jak stan jakiegoś ciśnienia, w tym wypadku stali. Tak?
Mhm.
Ale teraz to się robi na zasadzie tensometrii elektrooporowej. Te czujniki są zdecydowanie mniejsze, bazę do wagonów mają 10 mm tylko. Natomiast tu w tym wagonie, ponieważ to były ekstensometry takie strunowe, to one bazę prawdopodobnie miały bardzo dużą, tam nie wiem, nie widzę stąd, 100 mm powiedzmy, nie?
No.
Także szło zmierzyć te naprężenia przeciętne na odległości powiedzmy tych 100 mm. A teraz tymi tensometrami potrafimy zmierzyć naprężenia gdzieś w narożniczku, takie, gdzie jest koncentracja naprężeń, bo baza pomiaru tych naprężeń jest zdecydowanie mniejsza. Nie?
Czyli jesteśmy dokładniejsi teraz?
Dokładnie jest to w tej chwili. Pominąwszy już, że ta metoda na pewno swoją dokładność, że tak powiem, też miała małą, nie? Bo te przejście z tej drgającej struny na ten dźwięk, na te drgania, na pomiar tej amplitudy, tam jakieś sumaryczne błędy na pewno były większe, nie?
Mm.
No i sam odczyt tych amplitud też był na jakimś oscyloskopie tylko, na tej niby lampie Brauna. To był nic innego jak dwukanałowy oscyloskop chyba, sądząc z tej pętli, nie?
Mm.
Dokładniej niż kiedyś dokonane pomiary, lepsza amortyzacja sił zderzeniowych, poprawione normy to sposób na dalsze udoskonalanie pojazdów szynowych, ale badania nad dalszym rozwojem w tej dziedzinie wciąż są prowadzone.
Próby zderzeniowe wykonane w Ameryce dowodzą, że pasażer w pociągu w znaczny sposób jest narażony na poważne obrażenia, o ile w momencie zderzenia pociągu siedzi przy stoliku w kierunku jazdy. Siły kinetyczne rzucają go na stolik, łamie żebra oraz miażdży takie wrażliwe organy jak wątrobę czy śledzione. Z tego powodu amerykański Urząd Nadzoru Kolejowego bada nowy typ stolików, który przyjmie siły zderzeniowe za pasażera i uchroni go maksymalnie przed obrażeniami. Najlepszym byłoby usiąść w kierunku przeciwnym do jazdy pociągu i używać pasów bezpieczeństwa. Ale nie każdy pasażer taki sposób jazdy lubi i ani urzędy nadzoru, ani producenci taboru nie chcą na razie wprowadzać takiego obowiązku. Uszkodzenie ciała następuje przeważnie w samym momencie wystąpienia kolizji. W nagle zatrzymującym się pociągu ludzie tak długo lecą do przodu z prędkością 60 km na godzinę, że aż ich coś zatrzyma lub sami będą z czymś kolidować. Jako lekarz polecałbym mimo wszystko korzystanie z pasów bezpieczeństwa. Inni eksperci pozostają sceptyczni.
I have doubts.
Mam negatywne zdanie na temat używania pasów bezpieczeństwa w pociągach. Ich instalacja to kosztowny interes, trudno będzie utrzymać je w należytym stanie. Natomiast dla pasażerów przymus zakładania pasów w pociągu jest bardzo niewygodny. Najlepiej będzie więc wkładać wszelkie starania w to, aby w ogóle nie dochodziło do wypadków na szlakach kolejowych.
Tyle by było na dzisiaj. Mam nadzieję, że informacje przedstawione w naszym dzisiejszym wydaniu były ciekawe. Do następnego razu. Do widzenia.